A co to takiego jest za paka? Słuchajcie, Mikołaj w tym roku zwariował, bo cały miesiąc się pośpieszył. No ale tak to jest, jak się jest grzecznym. <laughs> No dobra, słuchajcie, otwieram zaraz i zobaczymy, co tutaj jest. Ale otworzę poza kadrem, bo nie mam na czym, kręcę z ręki. Muszę sobie tak jakoś dać radę. Zaraz się widzimy. Tada! No i jest nowy sprzęcior. Simplex, nie patrz. <laughs> No co, otwieramy. Coś tu się muszę dostać. Będzie uciekało z kadru, ale to nic. Muszę to jakoś dać radę z tym. O panie, nawet czapeczka jest. Dobra. Papierzyska to na razie na bok. No i co my tu mamy? Słuchajcie, ja sobie tu z tym rozpakuję się, złożę i zaraz się widzimy. <laughs> No i słuchajcie, zostało mi już ciemno. Ja tu się troszkę bawię u siebie na podwórku. No, ale to tylko tak sobie pikam na razie. Ale jest różnica, słuchajcie. Przede wszystkim sztyca. Nie buja się tam jak końcówka, nie powiem czego, nie powiem po czym. Jest różnica. No i nie wrzeszczy, tak jest, dźwięki zupełnie inne. No nic, na razie. Dzisiaj nic tu za wiele nie powojuję. Jeszcze trzeba się go trochę pouczyć i tak dalej. No ale jest gitara. Wszystko jest tak, jak się pisze, że tak powiem. Zobaczymy. W piątek mamy wolne od pracy. Ogień! No i zobaczymy, jak będzie maszyna działać. No i na razie chyba kończę. <laughs> To tyle. Paczka rozpakowana. Mikołaj się spisał. <laughs> Cacy. No jeszcze szybki rzut okiem, tak jak sobie leży. Co było w zestawie? Cały sprzęt, maszyna, kable, na podłokietnik czapeczka. Tu lektura na dzisiaj, na wieczór. No jeszcze mam tu gadżet od odyńców.
Otwieracz z magnesem. No i tak to się wszystko prezentuje. Simplex, no nie płacz, kurde, no. No zobacz, kanarek zadowolony, a ty płaczesz. <laughs> A my się teraz będziemy bawić legendą. No zobaczymy w piątek, co to się będzie działo. To tyle chyba na dzisiaj. Trzymajcie się. Pozdrawiam, cześć. A jeszcze jedno, tak wyglądają te czorty. A tak na koniec jeszcze wkleję wam zdjęcie ostatniego sreberka, które wyciągnąłem z Simplexem. Ostatnio tam mówiłem, że wkleję, nie wkleiłem tego jednego grosza. To było Księstwo Brunszwiku. Zaraz wam go tu wkleję i teraz to już naprawdę koniec. Cześć.